Witam wszystkich, tu Paweł. Dzisiaj sobie zagramy live na Kill Confirmed. Więc zaczynamy wyszukiwać klasę, którą będziemy używać, to scarh. Mam nadzieję, że od początku będzie meczyk, a nie cargo. Kurde. Nie, naprawdę nie lubię na tej mapie. Jeszcze od początku nie jest, wychodzimy. Będziemy szukać, aż będzie meczyk od początku. Pierwszy meczyk po nowym roku. O, pięknych graczy nam wyszukało. Baraks. Mam 9. poziom dopiero. Wczoraj zrobiłem prestiż. I jeszcze nie grałem. Znaczy tak za dużo nie grałem. Jeden meczyk czy dwa. Zagrałem po prestiżu i to wszystko. Więc dobra, dron, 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 dron. Powinniśmy zrobić też jakąś klasę. To będą dwa meczyki zagramy sobie. Może to będzie dobre. Fast Mags i Grip, Blue Tiger, FHJ. Tak i tak. Tak. No i to tutaj możemy sobie też ustawić golda. Tak, tak, wszystko pięknie. Tam broń będzie na... Zobaczymy, jaka mapka będzie. O, no, wyrzucono z lobby. Fajnie, fajnie. Wolę overflow niż karier. No nie, no tak się nie da. <clears throat> Coś mało ludzi gra. Nie dziwię się po nowym roku. O. No i drona pewnie. Teraz wybiorę dron. Zagramy sobie MP7. A na drugim meczyku zagramy scarh, jak będzie pasowała broń do mapy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, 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 nie. Ja chcę to. Chcę drona. Nie. A, Express, Boże, tylko nie to. To jest najgorsza mapa. Tak mi się nie podoba. Fajne emblemy mają.
Dawaj, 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 ładuj, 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 ładuj. Chcę być hostem. <clears throat> To scarh bierzemy na tą mapę. Bardziej się nadaje na dłuższy dystans. Złote FHJ. Ale piruety robi nam tutaj przed nami. Od razu... A, sfailowałem. Od razu tu idziemy. O lol, goście już są na drugiej stronie. To pewnie tu się będą respić. Miałem rację. Jak zawsze. A no. A. Z dwóch stron. To jest właśnie taka kiepska mapa, bo one się kampią. Się nie da nic nabić nawet. Patrz, no moi goście też, kurde, biegają z respy do respy im. Nie dadzą im się respić na jednej stronie. Idę po dogtaga, bo jestem team playerem. Yo. Team player. Nie, nie, nie. A, oczywiście. MP7 wygrywa. Jak żeby inaczej, no. Strasznie mi idzie. Yeah. Pierwszy kill. Drugi. Trzeci. Czwarty. O nie, o nie. Piąty. O, kiepsko, kiepsko, że to zrobił. No to ci nie, no. 5 zabójstw, żeby jakiegoś tego nabić, no.
Idę się kampić. Muhaha. Ale piękny double. Podszedli mi akurat. Tu wyjdzie na pewno. Ale oberwałem. Tam na dole. Idź stąd. Oj, jak kur... <clears throat> Fajnie, że się super kampią. Tu wyjdzie. Headshot. Na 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 na. O. Fajnie, że mi gościu nie ukradł dogtaga. To się bardzo rzadko zdarza. Tu wyjdzie. Oj, oj, oj. Headshot. Nawet nie wiem, jak był. O, UAV. Teraz będzie już troszkę łatwiej. Ale za boosting zaraz mnie podadzą. No to... A, jeszcze trochę by było. Nawet swoich killstreaków nie mogę ustawić jeszcze. Takich, co chcę. Pajace jedno. Ojej, ja. To prawie rozwaliłem już. No, gość rozwalił. Tak, od razu. A ty gdzie? Idziemy dalej. Tutaj pewnie przyjdzie. A, miałem rację. Teraz tu wyjdzie.
No, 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 no. Trzeba się tak kampić, nie? Nie, o ja, co to się działo tutaj? Tu wyjdzie. Tu widzę czaszkę. Dużo headów nam wleciało w tym meczu. 22 na 10. Tragicznie. Ale live. I to jest pierwszy meczyk po nowym roku, więc nie hejtujcie. Musimy coś tu ugrać dobrego. Hitmarka na nie miałem. O ja, nie, nie, nie. O. Już bym chciał, żeby przestali rzucać we mnie te flasze. A N power. <gasps> Nie, no nie. Kurde, mi keystriki mnie tak wkurzają, że nie mogę takich jak chcę ustawić teraz na razie. O, to było ładne. Już mu heada walnąłem. Two head. O mój Boże. Za chwilę będzie pisało banned for boosting normalnie. <clears throat> Z tej strony. O mój Boże, ile ich tu jest. Nie no, nie no. Jeszcze przegramy mecz. Bo nikt z nas nie bierze dogtagów. <laughs> Tak to jest. Jak kill chory są wszędzie. Tutaj wyjdzie. A nie mówiłem. Tutaj. Ach. Jeszcze wziął moją broń. Moją bronią mnie zabił. To było blisko. Tutaj. Tak. Hell yeah.
Kurde. 35 na 15. Oj, oj, oj. <clears throat> Chociaż na plusie. Ach. Super. Tutaj będzie? Czy nie będzie? Ale miałem szczęście, bo akurat się odwrócił. O, level up jeszcze. Yeah. Flash. Nie ma takich. Nie wygramy, nie ma bata. Chociaż, że... Nie, nie wygramy. Niestety. A już strzelałem do nich. 40 na 16. Może być. <clears throat> Może być, może być. Oj, oj, oj. Ale się popisał tu ANM. Niezły hardcore. O, jeszcze level up. Level up, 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 up. Dobra. Nic fajnego nie odblokowałem. Score streaks. To chcę. To chcę i to chcę. Ale nie mogę. To ustawię sobie takie hardkorowe. Albo care package'a zobaczymy. <laughs> Nigdy nie używałem w tej grze care package'a. Albo nie care package, nie. Już wolę lightning strike. Dajcie dobrą mapę na